Tylko durne Daewoo, Daewoo ukiliło projekt i nie było Poloneza cztery na cztery, bo weszedł Tico i inne takie syfy.
Przepraszam bardzo, Tico to nie żaden syf. Na równej drodze rozpędzał się do stu sześćdziesięciu. Jak było chociaż lekko z górki, to opierał strzałkę prędkościomierza o kołek do kasowania licznika i dalej już nie pokazywał.
Ja nie mówię o prędkości, tylko mielibyśmy własnego pick-upa z napędem na cztery, z fajnym silnikiem dwulitrowym, a tak gówno mamy.
Mówisz o Polonezie o jakimś specjalnym?
Tak, miały być Polonezy cztery na cztery.
To te analogi takie na tej, na niwie, tak? Na podwoziach Niwy.
Nie na Niwy, tylko na Subaru.
To tego nie znałem. Ja to widziałem analoga takiego, to ponoć przód miał Niwy.
Subaru Forester, później na tym, na tym zawieszeniu właśnie był.